Cześć, ja nazywam się Bartłomiej Samel i od kilku lat prowadzę indywidualne i grupowe szkolenia z Excela. Chciałbym Cię w ciągu najbliższych kilkunastu tygodni zaprosić do nowej serii na moim YouTubie. Otóż co poniedziałek będę wrzucał zadanie, a co piątek będę wrzucał moje rozwiązanie lub rozwiązania widzów. Jeśli masz ochotę podzielić się swoim rozwiązaniem moich problemów, moich zadań, które przygotowuję dla Was, w opisie znajdziesz mail, na który należy wysłać wiadomość. Ok, pierwsze zadanie. Wyłączyłem pasek formuły, ponieważ tutaj jest moje dynamicznie działające rozwiązanie, już gotowe. Być może Ty znajdziesz inne, może użyjesz VBA, może użyjesz PowerQuery, może użyjesz Microsoft Scriptu. Nie ma to dla mnie większego znaczenia, dopóki rozwiązanie będzie działać tak, jak proszę. Spójrz, przygotowałem tutaj listę kilku miast oraz oczekiwany rezultat. I o co mi chodzi? Chciałbym, abyśmy w komórce B do korespondującego miasta z kolumny A wskazali tylko te litery, które się duplikują w obrębie nazwy miasta lub w ogóle w obrębie ciągu tekstowego, który tutaj wpiszesz. I spójrz, zaznaczyłem ręcznie po prostu w tych ciągach tekstowych, w tych nazwach miast, zaznaczyłem ręcznie litery, które się powtarzają. I o co mi chodzi? Chodzi mi o to, aby wskazać tylko te powtarzające się litery, ale tylko jeden raz. Więc spójrz, tutaj mamy nazwę miasta Hongkong. Bardzo ciekawy przypadek, ponieważ oba te słowa różnią się tylko jedną literą, pierwszą każdego ze słów, prawda? Wobec tego chcę tutaj mieć w oczekiwanym rezultacie ONG, ale z tego drugiego słowa. Co więcej, gdyby tutaj pojawiło się kilka więcej liter G, na przykład Hongkong G, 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 zatwierdzam Enterem, widzisz, moje rozwiązanie, które jest oparte na formule, nie zmienia rezultatu, to znaczy pokazuje mi to G, ale tylko jeden raz, ponieważ chcę widzieć listę powtarzających się liter. To tylko i wyłącznie o to chodzi. Spróbuj rozwiązać to zadanie. Plik jest dostępny do pobrania w opisie filmu. Spróbuj rozwiązać to zadanie. Spróbuj, jeśli masz ochotę, przesłać mi swoje rozwiązanie. Możesz używać funkcji, możesz używać PowerQuery, możesz używać VBA. Jedyne ograniczenie jest takie, że cała funkcja, jeśli chcesz użyć funkcji, powinna znajdować się w obrębie tej jednej komórki. To znaczy szukamy takiego rozwiązania, które będzie się dynamicznie dostosowywać. To ponadto, jeśli zmienilibyśmy tutaj nazwę miasta na Tarnów WW, to spójrz, Tarnów, tutaj to W drugie wskakuje. Jeśli usuwam to W, to drugie W duplikujące się, to oczekiwany rezultat W z oczekiwany rezultat oczywiście też znika. Ja użyłem funkcji, więc moje rozwiązanie jest dynamiczne. Jeśli użyjesz PowerQuery, to trzeba będzie odświeżyć rezultat, ale to też będzie jak najbardziej ok. Jeśli użyjesz VBA, możesz spróbować zbudować swoje rozwiązanie jeszcze w inny sposób. Spróbuj zmierzyć się więc z tym zadaniem. Jeśli masz ochotę, wyślij mi swoje rozwiązanie mailem, ewentualnie możesz je wkleić pod postem, tam gdzie znajdziesz to wyzwanie. Moje rozwiązanie i rozwiązania widzów zostaną zaprezentowane już w najbliższy piątek. Przez najbliższych kilkanaście tygodni co tydzień będę wrzucał takie zadania.